Zagramy sobie w Slither.io. No, nie wiem, to dobra. No, startujmy sobie grę i gram. Mam nadzieję, że nie będzie lagów. Kurde, no już świetnie. Świetnie. Odejdźmy trochę od tego, żeby mieć lagi. Og. Dobra. Co to będzie? Co to będzie? To musicie zauważyć. Nagrywam na telefonie. Telefon jest względem na to, że na komputerze coś <laughs> nie mogę coś nagrać. O, jeszcze jest taka jedna sprawa, jeśli chcecie odcinek z Metina, to możecie pisać w komentarzach lub zostawicie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, o, ja żem porobił. 10 łapek w górę, nagram Metina. Mam nadzieję, że wam się taka seria by się wam spodobała. Bo pobrałem wczoraj Metina. No i to mi się bardzo podoba, bardzo fajny brief. Można sobie fajnie pograć. No. No po prostu kuwa, no nie! Ruskie gówno! No nie wierzę w to, co widzę, no to jest jakiś Rusek. Na pewno jakiś Rusek, bo ja nie wierzę po prostu. Dobra. No, jak go porobił, on w niego po prostu wleciał, świetnie. Tu mam jakieś darmowe punkty, których ktoś nie chciał, okej. Spróbuję sobie tego ziomeczka porobić. O, skurczysyn. Delikatny lag mnie złapał. Dosłownie. Odlaguj się. Ty tam. Dobra. No, reklama się pokazała, więc już się odlagowało. Wszystko jest już logiczne. Ten odcinek nie będzie zbytnio długi, bo na telefonie trochę mi się niewygodnie nagrywa. I nie wiem co. Okej. Coś tam do... Kurde, kurde. Przychodzą mi powiadomienia z YouTube'a. Dobra. Siema, chodź tu, chodź tu, dawaj sobie. O, nie wierzę, jak ja nie lubię, kiedy mi się kończą punkty idealnie, kiedy kogoś mam złapać, no. No, no, jeszcze tam jest tyle punktów, no. Co? Jakie gówno.
Ja... No nie wierzę w to, co widzę, no ale dobra, gramy dalej. No więc ten odcinek nie będzie aż taki długi. No cóż, możecie pisać, czy mam nagrać tego meetinga, albo ja z wielką chęcią mogę nagrać. Bo mi to w sumie i tak obojętne. Chociaż go porobił. Mi to i tak obojętne, bo mi ten metin się bardzo podoba i mogę go z wielką chęcią mogę go nagrać. Więc już mówię, jak zostawicie 10 łapeczek w górę, to ja się zabieram do nagrywania tego odcinka. Możecie podawać jakieś serie, z których mogę tu nagrać je, bo jak żebym ich porobił ładnie. No, więc teraz jak umrę, to oj, nie, nie, nie porobisz mnie. <laughs> Jeszcze sam umarł, pozdro 600. Gratuluję ci, chłopie. Dobra. No, no, idealnie żebym go porobił, no nie. No nie. Dobra, no to ostatnia próba i to by było na tyle w tym odcineczku wtedy. Dobra, tu. Dobra, od razu gramy na YOLO, od razu idziemy na środek, bo tam jest ich najwięcej, no i odchodzi, żeby było ich dużo, dużo, dużo. Bo musi być ich dużo. Co ja gadam? Ogr. Co? Nie, dobra, to będzie ostatni raz, to musi być ostatni raz. Dobra, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Okej. Okej, okej, okej. To musi być idealne. Okej. Oj, w ogóle przepraszam was, że nie było długo odcinka. No, po prostu miałem ważne sprawy delikatnie, ale no okej, nie pomijając temat. O ja chodź tu. Daj siebie zjeść. Już pewnie już coś miał takie. Okej, no nieważne, okej. Hashtag easy, porobieni. Ejsik normalnie. Dobra, jedziemy. Pozbierajmy sobie te punkty. Poróbmy sobie tego małego. Po prostu, no tego masz małego. No, no. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, pani. Jest nice. Bardzo ładnie mi się ich porabia. Kurde, tu już ktoś nas wlatuje. Tu ktoś nas próbuje otoczyć. My się mu nie damy. <laughs> My uciekliśmy, więc brawo. Więc brawo, brawo, bravissimo. Okej, więc fajnie by w ogóle by my trafili do topki, bo to by było w ogóle mega. Ale dobra, jedziemy.
Nie wiem, na razie ten... O ja, jak wyleciał. Ten odcinek trwa dosyć krótko, trwa tylko 10 minut, więc git. I taktyk Silverów nie wiem, czy będą w ogóle jeszcze na kanale, bo po prostu zbytnio dostałem waka i... <laughs> A zaczął, ale no nie wiem, czy chcecie. Za 5 łapek w górę nagram odcinek, jak dostałem tego waka. Jak to wyglądało, że zresztą ja gram sobie mecza i w ogóle mnie rzuciło i w ogóle dostałem waka. I w ogóle pokażę wam te komentarze. Kuwa! I pokażę wam te komentarze i co oni, jak oni to oceniali, że dostałem tego waka. Będzie bardzo śmiesznie, zobaczycie. Ja sam lałem z tego, coś co się działo. No a więc to było na tyle w tym odcinku. Nara, cześć.